Hej czołem, słuchajcie, dzisiaj odcinek reklamowy. Wychodzę do Was z ofertą, czyli szkolenie wojskowe dla każdego, prywatnie, nie trzeba iść do wojska, można weekendowo poznać podstawy wojskowego rzemiosła, takie przejść skrócone szkolenie podstawowe. Także omówimy sobie to dzisiaj, przedstawię Wam, jak to wszystko wygląda. Jeżeli nie macie ochoty oglądać tego filmu, to w pierwszej linii opisu, czy tam w drugiej linii <laughs> zobaczymy, pod tym filmem macie link do strony internetowej, gdzie wszystkie te informacje na spokojnie możecie sobie przeczytać, jeszcze raz przetworzyć i ewentualnie podjąć decyzję, czy macie ochotę przyjechać na takie wiosenne, weekendowe szkolenie. Wiem, że w weekendy to się najlepiej robi, ponieważ wiadomo, od poniedziałku do piątku wszyscy pracują i ten weekend można jakoś spokojnie sobie poświęcić na jakieś tam inne rozrywki, bo jakby nie patrzeć, takie szkolenie wojskowe jest też dla niektórych rozrywką oczywiście. Oderwanie się od komputera, oderwanie się od pracy siedzącej, no to jakby nie patrzeć, jest to coś nowego, coś ciekawego. Przede wszystkim słuchajcie tak, termin. Termin 12 do 14 kwietnia, czyli weekend, przyjazd i zakwaterowanie w piątek i również wieczorne, ci co dotrą akurat na wieczór, być może niektórzy dotrą w nocy, bo wiem, że tak wcześniej bywało, ale ci co dotrą w jakichś tam godzinach rozsądnych, popołudniowych, to załóżmy o godzinie 19, 20 spotykamy się i omawiamy to, co będziemy robić w sobotę i w niedzielę. I oczywiście szkolenie całą sobotę i w niedzielę szkolenie jest do godzin obiadowych, że tak powiem, i po obiedzie można się spokojnie rozjechać i zakończyć w miłej atmosferze to wszystko. Ilość miejsc jest oczywiście ograniczona, bo nie jest to szkolenie online. Jeżeli macie ochotę na szkolenie online, to również zapraszam. Mamy w tej chwili w ofercie 3 takie szkolenia, ale i tam jest nieograniczona ilość osób, wiadomo. A tutaj mamy liczbę osób maksymalnie 30 przewidujemy, ponieważ żeby każdy wyniósł z tego szkolenia jak najwięcej i żeby to nie było w dużych grupach. Zresztą też na strzelnicy nie możemy i ośrodek też nie dysponuje większą ilością miejsc, także spokojnie, nie? I teraz tak, kolejne ważne pytanie, dla kogo jest skierowana ta oferta? Dla wszystkich, ale przede wszystkim dla osób początkujących, dla laików, którzy nie mieli nigdy wcześniej styczności z wojskiem, którzy w wojsku nie byli i chcą poznać podstawy właśnie obsługi broni, podstawy tych wojskowych, podstawy wojskowego rzemiosła. No ale jeżeli ktoś gdzieś tam już szkolenie podstawowe przeszedł i ma ochotę odświeżyć sobie wiadomości albo skonfrontować to, bo być może 20 lat temu był w wojsku, a teraz inaczej, albo 30 lat temu był w wojsku, no różnych tutaj mamy chętnych, którzy się zgłaszają na te szkolenia. Także no nie odrzucamy nikogo, ale żebyście wiedzieli, że to nie jest tak, że będzie to obóz kondycyjny. Nie. To tutaj się uczymy. Przede wszystkim uczymy się, nauka i dlatego w ten sposób będzie to zorganizowane. Można oczywiście przyjechać z żoną, z kolegą, z koleżanką w jakiejś tam grupie 3, 4, 5 osobowej i dobrze się bawić. Przedział wiekowy. <clears throat> Przedział wiekowy 18+. Osoby niepełnoletnie mogą przyjechać, bo też tak się zdarzało we wcześniejszych edycjach, że osoby niepełnoletnie przyjeżdżały z rodzicem, opiekunem. I wtedy oczywiście można uczestniczyć w takim szkoleniu. Górnej granicy nie ma. Nawet pani tutaj po 70 jest zainteresowana, żeby przyjechać. Mówię, to nie jest obóz kondycyjny. Tutaj się uczymy, zaraz dojdziemy do tego, co mniej więcej będziemy robili. No właśnie, jaki jest cel? Celem, tak jak powiedziałem, jest nauka, pokazanie podstaw wojska, strzelania, posługiwania się bronią, podstaw obsługi broni, podstaw strzelania, podstaw samoobrony, walki wręcz, survivalu, taktyki, udzielania pierwszej pomocy, orientacja w terenie, posługiwanie się mapą i to wszystko, co na szkoleniu podstawowym żołnierz ma, tylko wiadomo, na szkoleniu podstawowym jeszcze dochodzi do tego musztra, jakieś tam klepanie na placu apelowym, przygotowanie do przysięgi, jakieś tam robienie fikołków w terenie, kopanie rowów, czyli stanowisko ogniowe, przygotowywanie, tak, no, to się nazywa przygotowanie stanowiska ogniowego, a nie kopanie rowu, no wiadomo, nie? O co chodzi. Także tutaj nie będziemy, że tak powiem, przepierdzielali uczestników w terenie, ale oczywiście podstawy tej taktyki będą praktycznie, wszystko będzie wykonywane praktycznie. Nie nastawiamy się na obóz kondycyjny. Jeszcze raz powtarzam, żeby ktoś się nie zdziwił, że przyjedzie, o ja tu myślałem, że będziemy biegać, fikołki robić, będzie zaprawa. Nie. Ale uważam, słuchajcie, uważam, że samo przebywanie, cały dzień spędzenie, na przykład całą sobotę spędzimy od rana do obiadu na strzelnicy, tak przewidujemy. Samo spędzenie czasu na świeżym powietrzu dla niektórych może być męczące, zwłaszcza dla osób, które gdzieś tam przebywają cały czas przed komputerem albo w biurze, mają pracę siedzącą, albo nie wiem, ktoś jest kierowcą czy autobusu, czy samochodu ciężarowego i ma taką pracę siedzącą, no to samo przebywanie na świeżym powietrzu może być męczące. Po obiedzie kolejne zajęcia jakieś tam, do czego zaraz przejdę. Także wszystkie zajęcia będą w formie praktycznej i dochodzimy do miejsca. W jakim miejscu odbywamy, bo to też jest ważne.
Nie każdemu pasuje dojechać, nie jest to Polska Centralna, a konkretnie strzelnica w Ostrowicach koło Złocieńca, województwo zachodniopomorskie. Zakwaterowanie i inne zajęcia, o których zaraz będziemy mówili, jest 5 km od strzelnicy, czyli bardzo blisko. Miejscowość Siecino. W Siecinie zakwaterowanie. Ten jeden dzień na strzelnicy spędzimy no, połowę dnia, od rana do można powiedzieć, do obiadu. Zobaczymy, jak to będzie nam się układało, bo wiadomo, mówię, że to jest szkolenie podstawowe dla osób początkujących, którzy nie mieli styczności. Dlatego zobaczymy, jak to czasowo nam będzie wychodziło. Ale mi się wydaje, że taką ekipę, którą w tej chwili zebrałem, to będzie bardzo sprawnie. Ale <laughs> zaraz do tego przejdziemy, nie? Słuchajcie tak, zakwaterowanie, jest to szkolenie weekendowe. Zakwaterowanie jest w warunkach hotelowych. Ośrodek wypoczynkowy Uroczysko nad samym jeziorem. Link do ośrodka macie w opisie pod tym filmem, także możecie sobie zobaczyć, jak to zachęcająco, można powiedzieć, wygląda. No i zakwaterowanie. Oprócz zakwaterowania mamy też wyżywienie. W ramach wyżywienia jest śniadanie i obiadokolacja. Także warunki <laughs> mało wojskowe, bo nie o to chodzi w tej edycji, ale tak jak mówię, celem jest nauka, a nie wtrysk i na gaz. To nie jest ten temat. Dalej, szkolenie. Jeżeli chodzi o szkolenie, to w tej edycji mamy do dyspozycji 6 instruktorów i tam nie chodzi o nazwiska. Jedno nazwisko, nie, dwa nazwiska zdradzę, bo wiadomo, moje nazwisko znacie. To ja jako jestem jednym z instruktorów. Zaraz przejdziemy do kolejnego nazwiska. To będzie gość specjalny, można powiedzieć. Dalej, jednym z instruktorów będzie żołnierz zawodowy, oficer starszy w stopniu majora. Mówię, nie chodzi o zdradzanie nazwiska, pewnie część osób się domyśli, kto to jest, ale też nie chcę, żeby gdzieś tam ktoś miał jakieś problemy na służbie, że gdzieś uczestniczy. Chociaż żołnierze zawodowi umowę zlecenie mogą wykonywać tak na marginesie. Dobra, nie wchodźmy w to, co żołnierze zawodowi, jakie prace mogą wykonywać, na jakie umowy zlecenie i w jakim wymiarze. To nie jest ten temat. Także pan major, specjalista od broni, instruktor strzelectwa. Dalej mamy również cywilnego instruktora strzelectwa, który też jest specjalistą wysokiej klasy. Ich pomoc będzie nieodzowna na strzelnicy, ponieważ ja nie mam pozwolenia na to, żeby samemu kogoś wziąć na strzelnicę i prowadzić zajęcia ze strzelectwa, to trzeba mieć specjalne uprawnienia. Dalej, mamy też podoficera w ekipie, mamy podoficera zawodowego, żołnierza, byłego funkcjonariusza jednostek specjalnych, ale nie wojskowych, także będzie ciekawie. Specjalista od walki w bliskim kontakcie, od survivalu i od wielu innych tam ciekawych zagadek. Dalej, podoficer, kolejny podoficer zawodowy, również żołnierz, ratownik pola walki i gość specjalny. Zapowiedział się tutaj <laughs> już w sumie z Pawłem Mateńczukiem jesteśmy w kontakcie, potwierdził swoją obecność. Także Nawal, czyli Paweł Mateńczuk, były operator jednostki GROM, również będzie miał Wam coś do przekazania. Także tutaj nie tylko samo szkolenie, ale również będziecie mogli zapoznać się z działalnością, jak jest w jednostkach specjalnych, jak jest na misjach, ponieważ tutaj ci żołnierze, którzy ze mną współpracują, uczestniczyli w misjach w Iraku, w Afganistanie, także będzie można się dopytać, jak jest w wojskach operacyjnych, jak jest w wojskach specjalnych i miło spędzić ten czas nie tylko na nauce, ale również czerpać wiedzę odnośnie wojska. Dalej, mamy strzelnicę na wyłączność i na strzelnicy przede wszystkim to, co tygryski lubią najbardziej. A może jeszcze nie wiecie, czy to lubicie, ale się przekonacie. Czyli posługiwanie się bronią, podstawy posługiwania się bronią. I nie jest to tak jak w wojsku, że tylko jeden typ broni, tylko mamy dla Was do pokazania między innymi tak, pistolet, czyli broń krótka, karabinek i broń gładkolufowa, tak zwana pompka, nie? Taka amerykańska, ciach, ciach, jakby ktoś nie wiedział, i się strzela śrutem. I z każdego typu broni 10 sztuk w cenie. Jeżeli ktoś chce więcej, oczywiście przewidujemy taką opcję, że jeżeli będzie przerwa dla grupy, a ktoś będzie chciał sobie jeszcze poćwiczyć, a może z innego typu broni, bo też oprócz tego do dyspozycji będziemy mieli oprócz karabinka inne typy, ale to już na miejscu sami podejmiecie decyzję, czy chcecie z czegoś innego spróbować, zobaczyć, przymierzyć się i może więcej na tym wynieść, więcej skorzystać. Teraz dochodzimy do kosztów. Tak na dobrą sprawę już na koniec. Koszt to jest 1400 zł za osobę, w tym oczywiście wyżywienie, zakwaterowanie, strzelnica, amunicja, instruktorzy. I jest oczywiście niespodzianka. Niespodzianka ode mnie w gratisie. Macie dostęp do kursów online, które wszyscy mogą w każdej chwili sobie nabyć. I oczywiście do platformy e-learningowej. I tak, 3 kursy macie w gratisie do kursu praktycznego, który, przypominam, odbywa się 12-14 kwietnia 2024 na Strzelnica Ostrowice, zakwaterowanie w Siecinie, województwo zachodniopomorskie, wszystko koło Złocieńca. I teraz tak, w gratisie te kursy online.
które są normalnie dostępne dla wszystkich, ale dla uczestników kursu praktycznego już przed kursem praktycznym będziecie mieli dostęp do kursów online. Czyli tak, pierwszy kurs, podstawowe zasady poruszania się na współczesnym polu walki, wartość 67 zł. Kolejny kurs Samoobrona i pierwsza pomoc wojskowa, wartość 219 zł. I kompleksowe szkolenie, 10 lekcji, jak zdobyć taktyczną wiedzę wojskową bez konieczności pójścia do wojska. I to jest standardowa cena, wartość 497 zł. Pakiet tych kursów łącznie jest o wartości 783 zł, czyli dostajesz w cenie kursu praktycznego, dostajesz wartość kursów online 783 zł w gratisie, w prezencie ode mnie. No i do tego oczywiście wygodna, łatwa w obsłudze platforma e-learningowa. Także kursy te online dostaniecie po wpłacie zaliczki od razu, zanim przyjedziecie na szkolenie praktyczne. I teraz dochodzimy właśnie do tej zaliczki. Jeżeli chodzi o zaliczkę, zaliczka w wysokości 700 zł. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to piszcie na szkolenie@porucznikpiotrpowalka.pl. Maila tego również macie w opisie pod tym filmem i napiszecie, że jesteście zainteresowani. Ja Wam wtedy dam maila zwrotnego z numerem konta, z danymi do wpłaty, co w tytule napisać. Zaliczka jest wpłacona, dostajecie od razu dostęp do kursów online, a później widzimy się na szkoleniu praktycznym 12 kwietnia w piątek, które to szkolenie trwa do niedzieli, do 14 kwietnia. Przypominam, że ilość miejsc jest ograniczona, decyduje kolejność zgłoszeń i jeszcze jedna kwestia, że zgłoszenia do końca tego miesiąca, czyli do końca marca, do 31 marca przyjmujemy. I oczywiście wszystkie informacje znajdziecie również na stronie internetowej, tak jak na początku wspomniałem. Link macie w opisie pod tym filmem. Co ja mogę powiedzieć na koniec? Jeżeli macie jakieś pytania związane z tym wszystkim, bo być może o czymś zapomniałem, czegoś nie powiedziałem, to oczywiście piszcie na maila odnośnie szkolenia, czyli szkolenie@porucznikpiotrpowalka.pl. Tam dostaniecie informację zwrotną, jeżeli są jakieś pytania. A na koniec oczywiście film oczywiście typowo marketingowy, reklamowy. Dajcie łapę w górę, jeżeli się podobało. Napiszcie, co myślicie o takiej formie szkoleń, bo skoro te szkolenia oczekujecie, piszecie, chcielibyście uczestniczyć w takich szkoleniach, to znaczy, że wojsko wszystkiego Wam nie daje, albo po prostu nie chcecie wojsku pokazać, że jesteście i nie chcecie się wpisywać gdzieś tam i pokazywać, że coś jednak potraficie, nie? Bo to też jest pierwszy stopień do tego, żeby zostać powołany w pierwszej kolejności na obowiązkowe szkolenia żołnierzy rezerwy, a po naszym kursie prywatnym szkolenia wojskowego dla każdego, no my żadnych informacji do WCR-u nie wysyłamy, kto był przeszkolony, kto zna się na obsłudze broni, kto zna podstawy, kto przeszedł takie nasze szkolenie podstawowe. My tych informacji nie sprzedajemy, nie udzielamy do WCR-u, także nie ma obaw, że gdzieś zostaniecie powołani na obowiązkowe szkolenia żołnierzy rezerwy. Dajcie kropkę taktyczną albo komentarz taktyczny na koniec. A jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to oczywiście zapraszam na szkolenie, bo to również takie szkolenie wspiera nasz rozwój naszego zespołu. A pozostałe rzeczy, na przykład koszulki macie na sklepie. Także na dzień dzisiejszy wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.